Zakończyła się rewitalizacja inwestycji przy dawnym budynku oficerskim znajdującym się na terenie historycznych koszar.
Po ponad rocznej przerwie, która mm, trwała w funkcjonowaniu tej filii, kiedy przebiega rewitalizacja tego budynku, zapraszamy ponownie. W tej chwili jest remontowany budynek główny, więc przede wszystkim chcemy, żeby nasi czytelnicy korzystali z tego nowo oddanego budynku.
Przedsięwzięcie obejmowało roboty konserwatorskie i restauracyjne, wymianę stolarki okiennej i drzwiowej oraz posadzki, budowę schodów wejściowych do budynku wraz z podjazdem dla osób niepełnosprawnych, remont elewacji, wymianę pokrycia dachowego, remont instalacji, wykonanie klimatyzacji, roboty termomodernizacyjne, aranżację i wykonanie wnętrz.
Tutaj jesteśmy w pomieszczeniu biblioteki, gdzie czekają na Państwa książki, nowości wydawnicze. Będziemy się starali zapewnić, żeby tych nowości było po prostu dużo. W pomieszczeniu obok także znajdą swoje miejsce dzieci i, i, i młodzież. Zgromadzona jest tam literatura zarówno dziecięca, jak i młodzieżowa, ale znajduje się również tablica interaktywna, kącik, gdzie maluchy będą mogli sobie, mogły sobie porysować, pomalować.
Prócz tego w budynku znajdują się również sala spotkań i sala komputerowa, gdzie będzie można skorzystać z internetu w celach edukacyjnych.
Wreszcie mamy wspaniałą filię, bibliotekę na naszym osiedlu, z której zapewne będą korzystać w szczególności mieszkańcy Generała Maczka, ale również całej dzielnicy Przedmieście Grabskie. Na pewno się przyda to starszym osobom, nie muszą iść daleko, mają to na miejscu. Tutaj również będzie działał klub seniora. Rok czasu, ponad rok czasu trwał remont. Z niecierpliwością żeśmy patrzyli, co tam będzie, jak to będzie wyglądać. Ja już mam, być, mam przyjemność być tutaj w środku. Piękny księgozbiór, piękne pomieszczenia, komfortowe warunki, sala komputerowa, tak jak tutaj, ta sala zabaw, czytelnia dla dzieci. Myślę, że i najmłodsi, i najstarsi, całe rodziny będą mogły korzystać z radością, z przyjemnością.
Prace zostały wykonane także na zewnątrz. Teren został w pełni zagospodarowany, jest mała architektura oraz siłownia plenerowa.
Koszt, który miasto poniosło razem ze środkami zewnętrznymi z Rzeszowskiego Obszaru Funkcjonalnego na rewitalizację tego budynku, to dwa miliony dziewięćset tysięcy złotych. To są już wszystkie koszty, które ponieśliśmy i mam nadzieję, że ten budynek, który ma około stu dwudziestu lat, będzie kolejny taki okres dzięki tym pracom, które zostały wykonane, znowu służył mieszkańcom naszego Łańcuta.
Filia czynna jest od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej. Odwiedzając bibliotekę, warto zwiedzić przygotowaną przez pracowników placówki wystawę.